Istnieje miejsce, gdzie cisza skrywa więcej prawdy niż tysiąc wypowiedzianych słów. Miejsce, w którym serce całego narodu bije w sercu matki. To miejsce to Jasna Góra, a to, co spoczywa tam w cieniu historii i w archiwach, które nieliczni ośmielili się otworzyć, to objawienie, które zmieniłoby wszystko, co myślisz o Europie, o wierze i o czasach ostatecznych. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Jan Paweł drugi zawsze tam wracał? Dlaczego szeptał modlitwy przed Czarną Madonną, jakby powierzał sekret, którego nie można wypowiedzieć na głos? To nie była tylko dewocja, to była misja, to był ciężar, to była wiedza o czymś większym, co Kościół wolał milczeć. Jasna Góra to nie tylko sanktuarium, to konfesjonał. To miejsce, w którym pokolenia Polaków składały swoje łzy, swoje prośby, swoje nadzieje, gdy cały świat zdawał się rozpadać wokół. Kiedy Polska była wykreślona z mapy przez ponad stulecie, gdy armie nazistowskie i komunistyczne próbowały zniszczyć jej tożsamość, to tam, przed tym ciemnym i tysiącletnim wizerunkiem Matki Bożej, lud znalazł siłę do oporu. Ale było coś więcej, coś, co Jan Paweł drugi wiedział i nosił w sobie jak tajemny płomień w piersi. W swoich homiliach wspominał to w sposób zakamuflowany, używając słów, które tylko wtajemniczeni w tajemnicę mogli zrozumieć. Mówił o zawierzeniu, o absolutnym zaufaniu. Mówił o profetycznej roli Polski. Mówił o czasie, który miał nadejść, czasie, w którym Europa musiałaby przypomnieć sobie swoje duchowe serce. A wtedy odkrywasz, że istnieje dokument. Tekst przechowywany w archiwach Jasnej Góry, stara przepowiednia, która była czytana przez kardynałów, biskupów i samego Karola Wojtyłę, gdy był jeszcze młody. I że ta przepowiednia nie mówi tylko o Polsce, mówi o całej Europie, mówi o czasach ostatecznych i mówi o ciszy, którą Kościół musiałby zachować do właściwego momentu. Dlaczego cisza? Dlaczego ukrywać coś tak ważnego? Odpowiedź tkwi w samej naturze objawienia. Było zbyt wielkie. Wskazywało na rolę, którą Polska miała przyjąć w przyszłości, a ta rola wiązała się z ofiarą, z cierpieniem, ale także z chwałą duchową. A ujawnienie tego przed czasem mogłoby wywołać konsekwencje, których nawet Kościół nie byłby w stanie kontrolować. Jan Paweł drugi wiedział.
Poznał tę tajemnicę klerykiem w Wadowicach, gdy wspinał się na wzgórze Jasnej Góry z innymi młodymi Polakami i czuł, że coś większego go woła. Uczył się tego od kardynała Wyszyńskiego, który również skrywał tajemnicę i który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku podczas aktu poświęcenia Polski Matce Bożej zostawił subtelne wskazówki dotyczące tego, co miało nadejść. Tutaj zawsze byliśmy wolni, mówił. I w tych słowach był profetyczny echa, które niewielu zrozumiało. Czarna Madonna spogląda na wszystkich, którzy wchodzą do sanktuarium. Jej twarz naznaczona bliznami pozostawionymi przez najeźdźców sprzed wieków. On musi się uśmiechać, ona wie, a teraz ty także jesteś na prostej drodze do wiedzy. To, co zostało uciszone, jest gotowe do ujawnienia. Aby zrozumieć to, co zostało uciszone, musisz cofnąć się w czasie. Musisz zrozumieć, co się wydarzyło w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, kiedy Polska obchodziła tysiąclecie chrześcijaństwa. To w tym roku kardynał Stefan Wyszyński przewodniczył aktowi poświęcenia Polski Matce Bożej. Ale ten akt nie był tylko ceremoniałem religijnym. To było wypełnienie czegoś znacznie starszego. To była potwierdzenie przepowiedni. W archiwach Jasnej Góry znajduje się rękopis z siedemnastego wieku. Został napisany przez zakonnika Paulinów, który żył w klasztorze podczas czasów najazdów szwedzkich, kiedy twierdza Jasna Góra wytrzymała niemożliwe oblężenie i ocaliła naród polski od całkowitej zagłady. W tym rękopisie mnich opisuje wizję, którą miał przed Czarną Madonna. Widział Polskę dzieloną, masakrowaną, wykreśloną z mapy. Ale widział także coś więcej. Widział Polskę odradzającą się jako duchowy latarnia, gdy cała Europa będzie pogrążona w ciemności. Przepowiednia mówiła, gdy wiara zostanie wypędzona z zachodu, gdy świątynie będą pustoszone, a serca będą zatwardziały, to Polska będzie trzymać płomień i z tego płomienia cała Europa zostanie na nowo rozpalenie, ale to przyjdzie przez wielką udrękę. Ta przepowiednia była czytana przez pokolenia polskich kardynałów, była omawiana w tajemnicy i została potwierdzona przez wydarzenia historyczne, których nikt nie mógł przewidzieć. Polska została faktycznie podzielona między obce mocarstwa. Była faktycznie okupowana przez nazistów, a potem przez komunistów. A w obu przypadkach naród polski opierał się nie bronią, ale wiarą, a centrum tego duchowego oporu zawsze była Jasna Góra.
Jan Paweł drugi znał tę przepowiednię od młodości. Studiował ją, medytował nad nią, a gdy został papieżem, zrozumiał, że jego misją było przygotowanie świata na ostateczne wypełnienie tego objawienia. Dlatego zawsze wracał do Jasnej Góry. Dlatego tak wiele mówił o znaczeniu tego, aby Europa na nowo odkryła swoje chrześcijańskie korzenie. Dlatego nalegał, że Polska ma do odegrania wyjątkową rolę. W swoich homiliach na Jasnej Górze używał zakodowanego języka. Mówił rzeczy takie jak: Polska musi pozostać wierna swojemu powołaniu. Mówił, Jasna Góra jest duchowym sercem nie tylko Polski, ale całej Europy. Mówił, to, co dzieje się tutaj w tym świętym miejscu, ma reperkusje, które wykraczają poza to, co możemy zobaczyć. A potem, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, podczas jednej ze swoich wizyt w Polsce, zrobił coś niezwykłego. Celebrował mszę na Jasnej Górze i przed milionami Polaków i całym światem wypowiedział słowa, które były starannie dobrane. Totus tuus, jestem cały twój, Mario, i przez ciebie jestem cały misji, która mi została powierzona. Te słowa nie były tylko dewocją maryjną, były publicznym potwierdzeniem, że znał tajemnicę i że był zobowiązany do jej wypełnienia. Kardynał Wyszyński przed śmiercią powierzył Karolowi Wojtyle odpowiedzialność za zachowanie sekretu do właściwego czasu. Powiedział, będziesz wiedział, kiedy mówić. Znaki będą oczywiste, a kiedy Europa będzie na skraju utraty swojej duszy, Polska zostanie wezwana do świadectwa. I znaki zaczęły się pojawiać. Upadek komunizmu w Polsce, kierowany przez ruch duchowy zwany Solidarnością, był pierwszym wielkim znakiem. To był polityczny cud, którego nikt się nie spodziewał. I stało się to, ponieważ naród polski nigdy nie stracił swojej wiary. Jasna Góra utrzymywała płomień w czasie najciemniejszych lat. Ale proroctwo na tym się nie kończyło. Mówiło o drugim wypełnieniu, o przyszłym czasie, w którym Europa Zachodnia po dekadach sekularyzacji, porzucenia wiary, duchowej pustki potrzebowałaby nowego świadectwa, a to świadectwo miało przyjść z Polski, przyjść z Jasnej Góry, przyjść z pamięci o tym, co Jan Paweł drugi milczał. A potem dochodzisz do punktu przełomu, do momentu, w którym wszystko się ujawnia, kulminacja proroctwa, powód milczenia. Jan Paweł drugi wiedział, że ten moment nadejdzie. Wiedział, że Europa spadnie w przepaść, zanim uzna swoją potrzebę Boga.
I wiedział, że kiedy to się stanie, Polska zostanie wezwana do świadectwa. Ale świadectwa czego? Nie abstrakcyjnej doktryny, nie teologicznej filozofii, ale czegoś znacznie głębszego i niebezpiecznego. Świadectwa, że możliwe jest życie w wierze w świecie, który odrzuca wiarę. Świadectwa, że możliwe jest pozostanie człowiekiem w zhumanizowanym świecie. Świadectwa, że możliwe jest stawienie czoła duchowej pustce, nawet gdy cała kultura wokół zaprzecza świętości. A to świadectwo miało przyjść poprzez cierpienie. Proroctwo było w tej kwestii jasne. Polska musiała przejść przez dolinę cienia śmierci, aby z drugiej strony przynieść światło reszcie Europy. I dokładnie to się stało. Polska cierpiała jak mało które narody. Została najechana, podzielona, okupowana, torturowana. Jej ludność została wymordowana w milionach. Jej kultura została zaatakowana. Jej język został zabroniony. Jej wiara była prześladowana, ale Polska się nie złamała. A Jasna Góra była centrum oporu. Podczas okupacji nazistowskiej, kiedy Niemcy próbowali zamknąć sanktuarium, naród polski nadal przychodził na tajne pielgrzymki. Podczas komunizmu, kiedy reżim ateistyczny próbował wymazać religię, miliony Polaków nadal wędrowały na święte wzgórze. A czarna Madonna nadal patrzyła na nich z bliznami wieków inwazji, jakby mówiła: rozumiem, wytrzymałem i ty też wytrzymasz. Jan Paweł drugi płakał przed nią. Nie raz, ale wiele razy. Płakał, ponieważ znał ciężar misji. Płakał, ponieważ wiedział, że objawienie nie będzie łatwe. Płakał, ponieważ wiedział, że kiedy świat w końcu zrozumie rolę Polski, wielu nie przyjmie tego. Wielu będzie szydzić. Wielu powie, że to tylko religijny nacjonalizm, przesadny mistycyzm, kulturalne opóźnienie. Ale proroctwo nie obchodzi, co myślą ludzie. Wypełnia się niezależnie od ludzkiej akceptacji, a wypełnienie działo się na oczach wszystkich, ale niewielu to dostrzegało. Kościół zamilkł, ponieważ objawienie było zbyt wielkie, ponieważ sugerowało, że Bóg wybiera narody do specyficznych misji, a ta idea w erze globalizacji, relatywizmu kulturowego, odrzucenia jakiejkolwiek koncepcji wyboru czy szczególnej powołania, byłaby nie do przyjęcia dla wielu wewnątrz samego Kościoła. Byłoby to oskarżane o polski triumfalizm. Byłoby to wyśmiewane jako narodowa fantazja przebrana za teologię.
Ale Jan Paweł drugi znał prawdę. Wiedział, ponieważ przeżył prawdę. Wyrósł w okupowanej Polsce. Widział, jak jego żydowscy przyjaciele byli wywożeni do Auschwitz. Pracował w fabryce chemicznej pod reżimem nazistowskim. Uczył się w tajnym seminarium, podczas gdy komunizm próbował zniszczyć Kościół. I przez to wszystko czuł obecność Czarnej Madonny. Czuł, że Jasna Góra to coś więcej niż miejsce. To był portal duchowy. To było miejsce spotkania między niebem a ziemią. A kiedy został papieżem, przeniósł tę wiedzę do Rzymu. Próbował przygotować Kościół na to, co nadchodzi. Mówił o nowej ewangelizacji. Mówił o potrzebie, aby Europa na nowo odkryła swoje chrześcijańskie korzenie. Mówił o niebezpieczeństwie relatywizmu moralnego, ale nigdy w pełni nie ujawnili tajemnicy Jasnej Góry, ponieważ czas jeszcze nie nadszedł. A potem umarł. I wielu myślało, że sekret umarł razem z nim, ale sekrety prorocze nie umierają, czekają, ujawnią się w odpowiednim czasie, a czas nadchodzi. Europa jest w przepaści, a Jasna Góra wciąż tam jest, z czarną Madonną, patrzącą na horyzont, czekając na moment, w którym cały kontynent w końcu zwróci wzrok na wschód i zapyta, jak wy wytrzymaliście, jak utrzymaliście wiarę, co wiecie, co my zapomnieliśmy. A teraz nadchodzi światło. Po objawieniu przepaści, po zrozumieniu ciężaru milczenia, przychodzi obietnica. Proroctwo Jasnej Góry nie kończy się w ciemności, kończy się nadzieją, kończy się wizją odnowionej Europy, nie poprzez władzę polityczną czy militarną, ale poprzez moc na nowo odkrytej wiary. Jan Paweł drugi zostawił wskazówki na ten temat w swoich ostatnich pismach. Mówił o płucach Europy, Zachód i Wschód oddychające razem. Mówił o potrzebie, aby Europa Zachodnia na nowo uczyła się od Europy Wschodniej. Mówił o zawierzeniu, radykalnym zaufaniu do Boga, którego naród polski nigdy nie stracił. A to zaufanie nie jest naiwne. Nie jest to ślepa wiara, która ignoruje cierpienie. Wręcz przeciwnie, to wiara wykuwana w cierpieniu. To wiara, która spojrzała w przepaść i nie odwróciła wzroku. To wiara, która przeszła przez Auschwitz, która przetrwała komunizm, która opierała się wszystkim próbom zagłady i dlatego ma autorytet, by mówić.